Koty versus psy w rodzince, bo dziewczyny się pokłócą, który będzie lepszy i w ogóle. Także zaczynamy. Ach, mój piękny piesku, nagrajmy nasze dzisiaj TikToka! Hej, dzisiaj TikTok z moim ukochanym pieskiem. Kotku, no to tak. Zasady gry są proste. Ty się chowasz, a ja cię szukam, okej? Miau! Hihi, to chyba znaczyło okej? To ja zamykam. To ja zamykam oczy. Ogólnie to ja już zamknęłam, możesz iść się chować. No to tak, widzowie, dzisiaj pokażę, jakie mój pies umie robić sztuczki. Miau! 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 A, ty kocie głupi, nie skacz mi na telefon i w ogóle na nogi. Ech. Dziewczyny, co się dzieje? No bo mój kotek wskoczył na Wiktorię i ona na niego dokrzyczała. Biedny kotek. No to dziewczyny, chyba trzeba zrobić koty versus psy. Ja oczywiście jestem koty, znaczy psy, psy. Ach, koty wygrywają. Oni się nie znają, córuś. No właśnie. Jesteśmy gotowe na pojedynek. No dobrze, to my was zostawiamy. Może przyniesiemy jakieś... Nie wiem, kto wybierze lepszego boksa, czy coś, ale to może później. Na razie się same dogadajcie, bo... O, widzisz, że nasz film leci. Okej. No dobra, siostra. Ach. Ja jestem starsza, ja wymyślam zasady. Ach. Nie, ty zawsze wymyślałaś. Wiecie, jaką zasadę wprowadzili nasi rodzice. Najpierw ktoś dużo razy robi, potem ktoś dużo razy robi. <laughs> Hehe. No to zasady gry są takie. No dobra, wchodzę w to. No dobra, jeszcze nawet zasad nie powiedziałam. Zasady gry są takie. Po wyjaśnianiu zasad. Ha, to będzie mega. Haha, też tak myślę. No to dobrze, kochana. Musisz coś założyć swojemu pieskowi. Ach, może oksy? Nie. Ja mu nie chcę zakładać. Ach, no okej.
No to tak. Pierwszy pojedynek. Kto szybciej zje, wygrywa. Ej, no ale mówię, że będą na zmianę zasady. <laughs> No tak, no ale pierwszą to ja grę wymyślam. Okej, mądralo. <laughs> A jak sobie chcesz. No to tak. Ale następnej gry twój kot na pewno nie wygra. <laughs> Jeszcze się przekonamy. A teraz zaczynamy. 3, 2, 1. Dobra, ja to muszę wyrzucić. Hej, hej, widzę, że oszukujesz. Odpadasz z pierwszej rundy. Ach, no dobra, dam to już mojemu kotkowi. Kiciuś, Kiciuś, jesteś głodny? Miau, miau, miau. Proszę, kochany. <laughs> Ach, następną rundę wygram. Runda druga. To będzie szybszy. Musimy nasze zwierzaki ustawić tutaj. No to tak. 3, 2, 1. Kiciuś, kiciuś. Pieski, pieski, kotki, kotki, pieski, kotki, pieski, kotki, pieski, kotki, a miau. Pieski, kotki, niebo, pieski. Równo. Równo dobiegły. Dziewczynki, jak wam idzie challenge? Aha, świetnie. Aha, świetnie. Zapowiada się fantastycznie. <laughs> Po trzech rundach. I teraz runda szósta, czyli ostatnia. Skok. Tak, skok. Haha. Mamo, tato, wychodzimy. Okej, dziewczynki, nie bądźcie za długo. Okej. Biorę telefon z Pox. Jak musisz, to weź. Okej, to idziemy. No dobra, jesteśmy. No to wchodźcie śmiało. Miau, miau. Okej. Pierwszy twój piesek. O, dał radę. <laughs> Haha. Mój bardziej da. Teraz ty, Kiciuś. O, tak, ty się lepiej wspinasz. Nie. Mój Kiciuś. Nie odzywa się. O no, dzwonię po rodziców. Szybko, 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 szybko. I ciąg dalszy w następnej części. Pa, widzowie!